W Wyższej Szkole Ekonomii i Prawa regularnie organizowane są konferencje naukowe, spotkania młodzieży z politykami, warsztaty tematyczne. Na uczelni działa wydawnictwo oraz telewizja WSEiP.
Wyższa Szkoła Ekonomii i Prawa w Kielcach prowadzi działalność wydawniczą od początku swojego istnienia. Pierwsza publikacja ukazała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, to jest w roku utworzenia uczelni.